W pierwszej kolejności chciałbym odpowiedzieć na to pytanie, bo to będzie bardzo długa odpowiedź. Na resztę odpowiem już w formie pisemnej. To ogólnie wrzucę potem na mój kanał YouTube Shorts, jakby ktoś chciał, żebym to zapisał. W pierwszej kolejności zacznijmy od tego, dlaczego ja w ogóle zacząłem robić to, co robię i jaki był początek, bo wydaje mi się, że jest to bardzo istotne dla wielu osób, które chcą tworzyć, które coś tworzą. Otóż ja wszystko, co robiłem, robiłem czysto dla e, po prostu hype'u, w sensie e, ja lubiłem to robić. Ja nie miałem czegoś takiego, że to jest jakiś mój cel, żeby zarabiać, jakiś cel, żeby mieć większe zasięgi. Ja to po prostu lubiłem robić i przez parę lat moja działalność w internecie była stricte, powiedzmy, hobbystyczna, że ja to po prostu robiłem jego spędzanie wolnego czasu, dzielenie się wiedzą. Na pewno powiedzmy między dwa tysiące trzynastym a dwa tysiące czternastym, piętnastym, czyli powiedzmy, że przez dwa czy trzy lata ja też w ogóle na tym nie zarobiłem, nie? Ani grosza, bo po prostu nie miałem ani żadnych prowadzenia online, ani żadnych e-booków, ani żadnych programów, ani nic takiego. Tylko ja to po prostu robiłem w wolnych chwilach, bo to po prostu lubiłem. Gdy zacząłem na poważnie to robić, powiedzmy, gdy już powiedzmy, pojawiły się pierwsze pieniądze, potem chwilę później działalność gospodarcza, e-booki i tak dalej, to ja studiowałem dziennie wtedy. Nie, jakby pracowałem na, na takiej zasadzie. U mnie wiadomo, to trochę inaczej wygląda, dlatego że ja zacząłem w takim momencie, że ja jeszcze mieszkałem z rodzicami, w momencie, gdy ja zacząłem działać w ogóle w internecie, no bo to było dziewięć lat temu, więc ja miałem dziewiętnaście lat, dwadzieścia, gdy, gdy zacząłem dzielić się wiedzą, więc ja powiedzmy mieszkałem u rodziców, studiowałem dziennie, więc nie, jakby nie musiałem pracować. Potem zacząłem pracować po to, żeby chociażby mieć pieniądze na kursy. Zacząłem pracować jako trener po kursie, żeby nabrać trochę doświadczenia, żeby oczywiście też zarobić. Więc powiedzmy, że tutaj jakby pieniądze nie były dla mnie problemem. Ja nie miałem czegoś takiego, że musiałem pracować powiedzmy na pełen etat plus robić coś innego. No, studiowałem na pełen etat, można powiedzieć, no bo studiowałem dziennie prawo. I nie ma co ukrywać, że kilka lat mojego życia, a praktycznie można powiedzieć, że całe studia wyglądały tak samo, że ja od poniedziałku do piątku jeździłem na uczelnię, wracałem z uczelni, po czym szedłem na przykład na siłownię, w międzyczasie czytałem jakieś artykuły i jakby to, co mnie interesowało. W piątki, soboty miałem taki powiedzmy dzień wolny, że spotykałem się wtedy ze swoją byłą partnerką i tak naprawdę tyle, bo nie miałem znajomych, nie miałem czegoś takiego jak wyjścia, nie miałem w ogóle życia studenckiego jako takiego, nie byłem na żadnej imprezie nigdy studenckiej. Łącznie przez całe studia wypiłem może ze parę piw, w sensie ze trzy cztery takie spotkania były przez pięć lat studiów moich, gdzie powiedzmy imprezowałem. A tak to ja się w pełni poświęciłem temu, co robię obecnie, czyli treningom, trzymaniem diety i zdobywaniem wiedzy. Więc Ja nie wiem, jak to połączyć w taki sposób, żeby nie rezygnować z czegoś, więc tego wam nie powiem. To jest po prostu wybór, nie? I każdy ma swój wybór, każdy wybiera to, co jemu zależy w życiu. Ja teraz mogę cieszyć się jakby tym, co mam, nie, wiecie, nie, nie muszę do końca życia, że tak powiem, rezygnować z, z życia, tylko właśnie teraz po prostu zaczynam z niego korzystać później, niż, niż jakbym to robił, powiedzmy, na studiach, a te studia poświęciłem właśnie temu. I ja wychodziłem przez parę lat, ja w ogóle miałem mega zajawkę, to nie było tak, że ja, że to dla mnie było jakieś... Inaczej, to nie było dla mnie poświęcenie się, tylko po prostu to było coś, co wolałem zrobić. Jak miałem wybór iść z znajomymi na piwo albo wrócić do domu, zrobić trening, zjeść pożywny posiłek, że tak powiem, i czytać na temat odżywiania treningów, to wolałem po prostu to drugie. Ja w, w, robiłem to, co uważałem, że jest dla mnie lepsze i to, co, na co miałem ochotę, o tak. Więc ja nie żyłem jako męczennik, nie będę z siebie robił męczennika. Bo wiecie, mógłbym teraz właśnie powiedzieć, że ja poświęciłem kilka lat, e, taki cytat jest, że e, spędziłem trzy lata tak, jakby nikt nie chciał, żeby spędzić kolejne lata tak, jak nikt nie będzie mógł, nie? E, to nie jest, to nie jest tak, ja po prostu wolałem to robić, więc co mógłbym poradzić osobie, która na przykład pracuje na pełen etat, która ma mniej czasu? No to przede wszystkim weekendy. Wtedy, kiedy mamy wolne, no to wtedy możemy spędzić ten czas inaczej, nie? W sensie mamy wybór, albo możemy w weekend odpoczywać i nic nie robić, albo możemy pracować chociażby nad swoim hobby, jakie by to nie było, bo ja to nie mówię teraz, że ktoś jest trenerem, dietetykiem, cokolwiek, albo chce być, tylko po prostu chciałby inaczej zarabiać, czy po prostu sobie dorabiać w inny sposób, no to według mnie najlepszy sposób to jest wykorzystywanie weekendów, no i wykorzystywanie wolnego czasu po pracy, po prostu. Nawet te, powiedzmy, pół godziny, godzina dziennie może wiele zmienić, bo w skali roku, no to pół godziny dziennie nawet, to jest sto osiemdziesiąt godzin, gdzie w weekendy możemy to nadrobić, więc możemy spokojnie w ciągu roku wyciągnąć nawet czterysta godzin. I moment, w którym zdecydowałem, że nie będę szedł, e, że tak powiem, do pracy normalnej albo że nie będę kontynuował studiów, to był moment, w którym wiedziałem, że jeżeli zarabiam, powiedzmy, tą minimalną krajową, pracując dwie trzy godziny dziennie, czyli robiąc, powiedzmy, jedną czwartą etatu, no to po prostu wiedziałem wtedy, że jeżeli będę pracował dwa, trzy, cztery razy więcej, to też o wiele więcej zarobię. I to też według mnie jest taki dobry punkt zaczepny tego, kiedy na przykład rzucić pracę, a poświęcić się czemuś innemu. Oto właśnie w momencie, gdy zarabiamy na przykład tyle, co z naszej pracy, albo powiedzmy zarabiamy jakieś tam już niegłupie pieniądze, typu nawet te dwa trzy tysiące miesięcznie, e, właśnie pracując dorywczo, e, te dwie trzy godziny dziennie, e, czy coś takiego, no bo wtedy po prostu, jeżeli włożymy w to dwa trzy razy więcej pracy, no to wyciągniemy z tego albo dwa trzy razy więcej pieniędzy, albo troszkę więcej pieniędzy, no ale więcej i będziemy po prostu mogli robić to, co lubimy. Ja też byłem do tego stopnia podjarany, że ja bardzo dużo pracowałem, zwłaszcza w dwa tysiące szesnastym roku, gdzie naprawdę potrafiłem mieć bardzo dobrze zorganizowany dzień. Ja nie miałem czegoś takiego, że miałem dwie trzy godziny na coś, nie wiem, na oglądanie seriali, filmów czy cokolwiek. Nie, nie robiłem praktycznie w ogóle takich rzeczy. Ewentualnie, nie wiem, dwa razy w tygodniu, jakiś tam wieczór jak spędziłem, ale ja naprawdę od rana do wieczora, ja no od rana do wieczora coś robiłem, bo albo robiłem treści na social media, albo odpowiadałem na komentarze, wiadomości i tak dalej, więc to dalej jest jakby praca, no bo to dalej jakby ja nie odpoczywam, tylko cały czas działam, albo trenowałem, albo trzymałem michę i jakby cały dzień coś robiłem. Ja podejrzewam, nawet jestem pewny tego, że ja wtedy miałem powiedzmy jakieś tam spektrum pracoholizmu, bo ja myślałem tylko o tym. Nawet jak wyszedłem z kimś, to ja i tak myślałem tylko o pracy. I ja tego, broń Boże, nie normalizuję. W sensie to, co ja robiłem, według mnie nie było totalnie normalne, było grubą przesadą, ale było to efektywne, tak powiem. W sensie miałem efekty tej pracy. To nie była praca na marne, to nie mogę powiedzieć, że nie, ale to jest tak jak wiecie, na przykład jeżeli ktoś by był na diecie tysiąc kalorii i do tego kręcił dwie godziny cardio dziennie, to też schudnie jak najbardziej w ciągu jakby, nie wiem, miesiąca, dwóch i będzie miał efekty, ale potem to się będzie na nim odbijało i na mnie też to się odbijało bardzo długo, e, <laughs> więc no nie, nie, nie powiem, że to polecam, po prostu powiem tylko tyle, że no jak się wkłada w coś dużo pracy, to się ma z tego efekty. No nie, nie widzę za bardzo innej możliwości. Także jeżeli ktoś może poświęcić pół godziny dziennie, niech poświęci pół godziny dziennie. Jeżeli ktoś chce poświęcić dwie trzy godziny dziennie, niech poświęci tyle, ile może poświęcić po prostu. Im się więcej poświęci czasu, tym się więcej wyciągnie wyników z tego. E, tylko to zawsze jest kosztem czegoś, więc trzeba sobie znaleźć taki złoty środek, nie? Między wszystkim, tak żeby móc odpocząć, żeby móc się zregenerować, żeby nie oszaleć, nie, nie spierdolić sobie powiedzmy związku, życia z innymi, przyjaźni i tak dalej. Więc po prostu trzeba sobie znaleźć jakiś tam złoty środek, tak żeby jak najwięcej z tego wyciągnąć. Mam nadzieję, że ta odpowiedź była w jakikolwiek sposób pomocna komuś, zwłaszcza e, autorce tego pytania. E, Także lecimy z kolejnymi pytaniami.